Jeżeli masz chorobę Hashimoto, to jedzenie tego typu produktów, nawet jeżeli są wysokobiałkowe, może być dla Ciebie bardzo złym rozwiązaniem. Dlaczego? Bardzo proste. I wiesz co, chodzi mi tutaj ogólnie o nabiał, dlatego że jeżeli źle się czujesz po nabiale, Twój organizm sobie nie radzi z trawieniem kazeiny czy laktozy, no to niestety to będzie mogło nasilać reakcję immunologiczną. Czyli w praktyce Twój organizm będzie mógł działać autodestruktywnie, czyli na przykład niszczyć swoją własną tarczycę. Więc oczywiście, jeżeli się dobrze czujesz po nabiale i masz same super wyniki i efekty, to spokojnie jedz nabiał. Ale jeżeli masz tak, że czujesz się senna albo ospały, albo po prostu się gorzej po nim czujesz, to koniecznie to sprawdź na przynajmniej 5-10 dni odstaw i staraj się go zamienić na coś innego, zaraz powiem co, i sprawdź, jak się czujesz, bo być może odstawienie tej jednej grupy produktów może być dla Ciebie ogromną, pozytywną zmianą.